Nowy snapshot dwadzieścia trzy W zero sześć A wydał się bardziej techniczny. Jak się okazało, przeciek informacji od Rogera Badgermana co do dodania archeologii w nowym snapshocie nie sprawdził się, ale ja nadal wierzę, że czeka na nas to w kolejnych aktualizacjach. No a teraz przejdziemy do szybkiego przeglądu. Więc w nowym snapshocie dwadzieścia trzy W zero sześć A została dodana naprawdę mega fajna opcja, a mianowicie więcej nie musimy kilkanaście razy zawieszać obraz, aby uzyskać wymarzony, a starczy tylko wybrać potrzebny w ekwipunku. Fajnie jest to, że każdy z obrazków dostał krótki opis, gdzie możemy dowiedzieć się jego nazwę oraz rozmiar. Zostały dodane jeszcze cztery nowe obrazki pod nazwą Ziemia, wiatr, woda oraz ogień, ale dostępne one tylko w zakładce narzędzia operatora, którą najpierw musimy włączyć w ustawieniach. Także pojawiła się nowa komenda dla pnącza i teraz możemy samodzielnie wybrać, czy chcemy, żeby one nadal rosły, czy nie. Starczy tylko wprowadzić daną komendę, gdzie znaczenie true pozwala jej wzrost, a znaczenie false zatrzymuje jej wzrost na zawsze. Następna zmiana dotyczy dźwiękowego bloku. Twórcy nadal starają się zmniejszyć różnicę między wersją Minecraft Bedrock a Java i teraz podczas odtwarzania muzyki na bloku dźwiękowym możemy zobaczyć, jak z niego wylatują kolorowe nuty, podobnie jak do tego czasu było na wersji Minecraft Bedrock. W nowym snapshocie pojawiła się dodatkowa opcja w ustawieniach, za pomocą której możemy samodzielnie regulować potrząsanie kamery podczas obrażeń. Jeżeli wystawimy znaczenie sto procent, to potrząsanie kamery będzie dobrze widoczne, ale jeżeli zmniejszymy to znaczenie do zera, to więcej nie zobaczymy żadnych potrząsań. Także została dodana nowa komenda, która pozwala zadać obrażenia sobie, innemu graczowi albo nawet mobam. Ciekawe jest to, że możemy wpisać, ile konkretnie jednostek obrażenia chcemy zadać. I ostatnia zmiana w tym snapshocie dotyczy ekranu tworzenia nowego świata, a mianowicie do zakładki Gra został dodany nowy przycisk pod nazwą Eksperymenty, gdzie pojawiła się możliwość za pomocą jedynie dwóch przycisków włączyć lub wyłączyć eksperymentalne funkcje, które właśnie odpowiadają za paczki zasobów. Od razu powiem, że nie jest to ostateczna opcja, ponieważ twórcy obiecują, że w przyszłych snapshotach te menu będzie ulegać podalszym zmianom. Także pojawiła się możliwość sterowania po głównym menu za pomocą przycisków na klawiaturze Control, Tab oraz Shift, gdzie przycisk Tab odpowiada za sterowanie góra-dół, Control plus Tab pozwala otworzyć wybraną zakładkę, a za pomocą Control plus Shift plus Tab możemy powrócić do poprzedniego menu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji. Pa!